Jestem współautorką tej wystawy, która nosi tytuł Dialog. Wystawiamy wspólnie z mężem. Mąż przedstawia swoje rysunki, malarstwo olejne. Ja również przedstawiam techniki malarskie, malarstwo olejne na płótnie, jak również emalię artystyczną.
Dialog, czyli jest to rodzaj porozumienia między nami bądź między pracami czy odbiorcami, czyli taki rodzaj rozmowy w sztuce. Czym jest rozmowa, czym jest porozumienie czy zrozumienie sztuki w ogóle. To nie jest malarstwo realistyczne, czyli nie jest jakby zbliżone do zdjęcia, do fotografii, natomiast jest to jakaś interpretacja, może nie natury, ale tej natury, o której kiedyś myślałem. Czyli to jest malarstwo figuratywne, związane zawsze z postacią, z człowiekiem.